Cześć, ja jestem Słomiany, a to jest opinia na temat sześćset siedemdziesiątego drugiego chapteru Naruto. E, Na samym początku mamy pokazanych Naruto i Sasuke, którzy na swoich dłoniach mają e, no, dwa symbole. W sensie jeden ma symbol Naruto, jeden Sasuke. Naruto ma symbol kulki, kuli takiej jakiejś, a Sasuke księżyca. E, no i widać, że Naruto i Sasuke myślą razem, że e, połączyli się bardziej tak umysłowo, że ich umysły są połączone, ponieważ myślą tak samo, mówią to samo. W tym chapterze stało się coś, co krytykuje wiele osób. Otóż Naruto uratował Gaia, korzystając z trybu mędrca, Sage Mode, na temat sam, samego trybu. Nie wiem, czy zauważyliście. Kiedy Naruto opanował ten tryb na samym początku, to koło oczu tutaj miał pomarańczowe plamki. To znaczyło, że ten tryb nie jest jeszcze do końca opanowany przez Naruciaka, że mimo, że poświęcił dużo czasu na, niego, na jego opanowanie, to jednak nie do końca sobie jeszcze z nim radził. Był bardzo bliski perfekcji, bo jak wiemy, Jiraiya miał naprawdę bardzo zniekształcony wygląd, wiele takich, no, jego wygląd się znacząco zmienił, co znaczyło, że Jiraiya opanował w takim słabym stopniu, no czy no, nie w tak dobrym stopniu jak Naruciak. I twarz mu się dosyć bardzo zmieniła po tym, jak wszedł w tryb, a Naruto miał tylko te plamki. Był bardzo bliski perfekcji i mimo, że potem już swobodnie wchodził w ten tryb, to jednak te plamki pozostawały. A w tym chapterze stało się coś zupełnie innego. Naruto jest w tym trybie i nie ma plamek. To może by znaczyć, przynajmniej w moim odczuciu, w moim mniemaniu, że Naruto dzięki otrzymaniu mocy mędrca, połowy mocy mędrca, czy tam części, no opanował ten tryb do perfekcji. Narucikowi teraz jedynie zmieniły się oczy, co by znaczyło, że ten tryb jest opanowany do perfekcji przez niego. I teraz takie moje pytanie. Czy po tym jak opanował Naruciak całkowicie ten tryb, czy ma jakieś dodatkowe możliwości? Wątpię w to. Myślę, że może być ciut silniejszy, a poza tym raczej nie ma żadnych takich, no, mocnych, że, nie, że jego siła, myślę, że znacząco nie wzrosła. I mogę się mylić, ale z tego co pamiętam, to ten tryb mędrca jest jedyną rzeczą, która jest w stanie zagrozić Madarze. Znaczy zagrozić. Jest dzięki niemu w stanie coś zrobić Madarze. Jeżeli oczywiście nie pomyliłem. Oprócz tego, jeżeli chodzi o Gaia, to on użył tej wieczornej ćmy. E, czyli tej drugiej techniki oprócz słonia, nie pamiętam tej nazwy pełnej, ale miał drugą technikę w zanadrzu. I kiedy wszedł w ten tryb tej techniki, kiedy zaczął jej używać, wyglądał według mnie trochę jak Greed z Full Metal Alchemist Brotherhood. Przynajmniej ja takie wrażenie odczułem. I co odnośnie tej techniki? Jest niesamowicie potężna. Madara przy Gaju był jak worek ziemniaków. Leciał jak marionetka. Gaj zad- zadał mu tak potężne obrażenia, że Madara był na skraju śmierci. I tutaj zobacz, zobaczmy po raz kolejny.
No, Kishimoto pokazał nam w takiej pełnej krasie Gaja, pokazał nam w końcu te osiem bram, które są, widzimy, widzimy, że nie bez powodu, no, zakazał, nie bez powodu Gai zakazał Lee używania ich, ponieważ jest to naprawdę mega potężna technika i widzimy jej teraz w pełni rezultaty, w pełni jej efekty. No i Gai użył tej techniki i Madara był przy nim bezsilny. Przyjął tak potężny cios, że był na skraju śmierci. Gai, postać poboczna, jako jedna z niewielu, nielicznych osób był w stanie zagrozić Madarze. On był najbliżej pokonania Madary. Postać poboczna. Nie Naruto, nie Sasuke, nie Kakashi, ale właśnie on. Więc w końcu Kishimoto sądzę, że w końcu go docenił. Po tylu chapterach, po tylu, no dobra, odcinkach nie anime, ale po tylu chapterach go w końcu docenił. No i co się jeszcze tyczy Gaja, to mieliśmy tutaj porcję retrospekcji na temat jego i Kakashiego, ich pierwsze spotkanie pod Akademią. No i naprawdę nie to, że dużo wniosły te, te retrospekcje, ale były takim, jakimś, takim fajnym uzupełniaczem, takim fajnym zapychaczem. Bo Kishimoto mógł się bez nich obejść, ale pokazał nam, okej, w porządku. No i teraz, jeżeli chodzi o moc Naruto, bo dostał ten symbol kulki i on uratował Gaja. Nie dość, że kopnął tę kulkę Goudamę, ta czarna kulka, nadal nie wiem, co to jest. I teraz tak zacząłem wątpić, czy Kishimoto no, wysili się na to, aby nam to wyjaśnić, co jest za kulka. Może nam wyjaśni, ale raczej w to wątpię. Moim skromnym zdaniem moc Naruto może polegać na wskrzeszaniu, bo Naruto widzimy, że uratował Gaja. Więc być może ta moc na tym polega, ale nie jestem pewny. Ale jeżeli moc Naruto polega na wskrzeszaniu ludzi, co jest naprawdę no, mega mocą, to Sasuke może mieć moc niszczenia. Może mieć totalnie przeciwną moc, że skoro Naruto potrafi budować, że tak powiem, to Sasuke może niszczyć. Zobaczymy. Do, co do Naruto możemy mieć pewne przypuszczenia. A co do Sasuke to nie mam żadnych przypuszczeń, ponieważ e, no, nie ukazał nam ani rąbka swojej mocy, nic nawet nie powiedział, tylko ten znak. Zobaczymy, co to będzie. E, no i ogólnie trochę się pośpieszyłem na Facebooku, na fanpage'u, bo napisałem, że Naruto było najgorsze z tych tasiemców. Otóż nie. Sądzę, że było na równi z Bleachem, albo nawet lepsze. Bo przy, przeczytałem sobie po raz drugi i naprawdę stwierdziłem, że ten chapter był całkiem spoko. Co do samego Madary. Mam nadzieję, że on się jakoś zregeneruje. Co do samego Madary. Mam nadzieję, że on się jakoś zregeneruje, ponieważ w obecnym stanie nie jest żadnym przeciwnikiem dla Naruto i Sasuke. Dlatego mam nadzieję, że Naruto i Sasuke będą mogli się wykazać, że będą mogli ukazać w pełni swoje moce nowo otrzymane od mędrca.
Bo w obecnym, bo w obecnym stanie Madara nie jest żadnym przeciwnikiem dla nich. Jest jak worek kartofli, leży, no ma tak poważne obrażenia, że nie jest w stanie chyba nawet stać. Dlatego mam nadzieję, że jego energia się zregeneruje, że jego stan się polepszy i ogólnie będzie mógł walczyć w pełni sił z Naruto i Sasuke'em. Jeszcze co do Sage Mode, to jest to jeden z moich ulubionych trybów, w ogóle jeden, jeden z moich ulubionych motywów w całym Naruto. Ten sam trening, kiedy Naruto próbował opanować ten, ten tryb, był według mnie świetny i bardzo mi się podobał. I ten tryb według mnie był naprawdę fajnym dodatkiem do arsenału Naruto. Dzięki niemu mógł rzucać tym Rasen Shurikenem. Dobra, tyle. Mam nadzieję, że moja opinia wam się podobała. Jeżeli tak, to mile widziana łapka w górę. Dzięki za oglądanie wszystkim. Na razie.